No dobra. Hej, hej, siemanko wszystkim, tutaj Geerkoto, witam ponownie na Undecember. Powiem wam, że wciągnęła mnie ta gierka, kurczę, całkiem sympatycznie się w nią gra, mimo że poziomu jakiegoś niesamowitego nie mam jeszcze. Dobra, małe smaczki dochodzą właśnie w trakcie i przy okazji podzielę się pewnymi spostrzeżeniami, które, jak widzicie, teraz siedzimy na przykład, jestem na lokacji, gdzie jest taka, gdzie są bagniska i mokra dżungla i właśnie nasza postać siedzi teraz przy ognisku. Wcześniej jak byłem w mieście, to jeżeli logowaliście, był ekran logowania, to postać siedziała w knajpie, w tawernie. <laughs> Że takie małe rzeczy. Ale dobra, wrzucimy. Więc teraz jesteśmy tutaj w takiej osadzie wśród bagien i dlatego jest jak jest. Taki mamy widok. Dobra. To teraz tak, czy możemy zrobić sobie ten test śmieszny? Czy nie możemy zrobić tego testu? Po pierwsze odbieramy... Gdzie jest ten mail? Dobra, musimy znaleźć, nie wiem gdzie jest mail tutaj, czyli odebranie poczty, bo po tym jak stworzycie sobie postać i zaczniecie grać, to macie 5, to macie tydzień na odebranie nagrody za to, że bierzecie udział jakby teraz w tym wczesnym dostępie. Więc o 4 dni zostały, więc dobrze by to było sobie odebrać, żeby się nie zmarnowało. Później zobaczę, zaraz zobaczymy co w nim jest. Albo zresztą później teraz od razu, gdzie to jest. <clears throat> Czy warto było czekać? Dobra, to teraz gdzie to wpadło? Tu na samej górze, ok. No okej, trochę enchantu, co tu jest? Jakiś kupon na medalion. Upgrade skilla, tutaj mamy dodatkowe, 15 scrolli, przyda się i kasa. No i za super. Dobra. Czyli teraz tak, nie wiem kto gra z kto z was grał w Lineage'a tego mobilnego L2M. W każdym razie, dlaczego o to pytam? Dlatego, że umacniamy postać tutaj przez wiele, wiele rzeczy. Najpierw oczywiście skille. Tak, skille jakie mamy. Ulepszamy sobie skille i wrzucamy. Później mamy ten zodiak, czyli podstawowe cechy. Ale później oprócz zodiaku tutaj mamy te traity, które możemy, czym więcej ich otworzymy, tym więcej będziemy mieli dostępu do następnych. Dzięki temu, że tutaj otworzyłem prawie cały, to wtedy się otworzyło następne drzewko i to wszystko się sumuje. Znaczy akurat wiadomo, że teraz nie będę używał, tutaj mamy drzewko dla minionów, czyli dla summonków, tam poprzednio mieliśmy dla magów, dlatego to jest na razie nierozwijane, ale później mamy kolejne, gdzie ten zodiak uciekł.
Gdzie ten Zodiak uciekł? No i później mamy następne. I tu mamy na przykład odzyskiwanie many na Junos, na skale mamy damage tu przy ataku, więc tutaj sobie już będziemy. Tutaj gem mamy, tutaj gem, czyli mamy na klejnot, to mamy znowu na magiczne. Gold, tutaj generalnie widzę, że znowu na wsparcie, na sentry, na działka, na miniony i tak dalej, i tak dalej. To jest druga rzecz, którą umacniamy. Trzecia rzecz to są właśnie, to są masterki. Na razie mam tylko jedną, nie wiem, jak często to można robić, jak często się je będzie zdobywać. Tutaj jest ulepszanie alchemii, czyli tego craftu, ale tutaj generalnie mamy ulepszanie masterek, nie wiem, co teraz daje. Tutaj mamy 3% hapsa, jeżeli ulepszymy na pierwszy poziom. Tu mamy ulepszenie dla summonków i dla najemników. Tu pancerz, co mamy? Mamy właśnie, tu mamy znowu dla najemników, a tu mamy dla siebie samego. No i mamy bronię. I teraz to jest zamknięte na razie, ale to działa na wszystkie bronie. Jak widzicie, 5% wszystkich obrażeń wzrosło tylko z jednego masterka. Czyli niby 5% to niedużo, ale to się wsumuje ze wszystkimi innymi statami, nie? I teraz tu mamy kolejne rzeczy. Także wydaje mi się, że będzie to istotne, jeżeli będziemy mieli tych masterków tutaj więcej. No i teraz to znalazłem, dlaczego pytałem o L2M. Dlatego, że mamy, znowu wchodzimy w journal, oczywiście odbieramy, aha, no i tak, mamy tytuły. Jak widzicie, tutaj mam już trzy dostępne tytuły, tutaj zdobywamy je, jak coś tam się zrobi, jakiś quest, to ten dam akurat Trailblaze da nam 6 many, ten Poison Resist, ten odporność na ogień, a ten daje taki bonus, 3% element damage. Jeżeli oglądaliście filmik teraz, co robiłem z live'a, no to ten łuk wpadł ognisty, więc to jest dla mnie dobre, na razie zostawiam to, nie będę sobie tutaj trzepał, zmieniał innych. Tu mamy jeszcze inne, jak widzicie, ulepszone i na przykład 5% elemental damage. I tu będziemy mogli sobie te title też zmieniać i je ulepszać. Znaczy nie tyle co ulepszać, co zmieniać. I teraz, co niedawno odkryłem, to mamy coś takiego jak, gdzie to jest? Aha, tutaj. Kompendium itemków. I teraz, czy mogę zarejestrować? Mogę, czyli to było coś, czyli aha, ten Rapid Shot na razie zdjąłem, to mogę go zarejestrować. Chociaż kupię drugi może. Dobra. I teraz co nam daje? Czyli mamy tak, jeżeli pozbieramy unikalne bronie jakieś, możemy je zarejestrować tutaj, gdybym miał. Tutaj możemy wybrać co. Nie wiem, czemu ten łuk, który mam, się nie świeci. Nie jest tutaj obecny. Mam łuk złoty, a on się tutaj nie, może nie wiem, jaki inny złoty. W każdym razie może muszę go wyjąć z ręki, ale na razie, że go używam, to niech to siedzi po prostu i czyli czym więcej byśmy uzbierali, tym więcej teraz mamy collection effect, tak? Czyli mamy, jak uzbieramy 40 punktów, to mamy 3% szansę na zwiększony, tu mamy zwiększoną szansę na ekwipunek dropu. Tutaj na spotkanie tego puru, czyli tego złodzieja grobów, który ten złotem, ten tutaj mamy więcej zdobywania złota i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie te punkty, czyli to kolekcjonowanie ma sens. I tutaj jest to samo ze zbieraniem run. Jak widzicie, 15 punktów daje 2% większą szansę na to, że złapiemy runę. Tutaj mamy 30 punktów, że mamy wtedy runę tą dołączoną, a tu mamy 2% więcej, że tego puru spotkamy. 60% więcej złota. Dlatego tutaj w tą stronę się tutaj przechylam i będę tych run, więc dlatego kasy jest jak jest, bo co ja teraz robię, jak wchodzę do jakiegokolwiek nowego miasta, sprawdzam runę, którą mam zarejestrowaną, jak w sklepie jest jakaś runa, której nie mam, to ją kupuję i rejestruję, tak? Tak jak tą bym teraz zarejestrował. W każdej chwili można ją wyrejestrować. Bierze się tak i pyk i się i usuwa. No i dzięki temu, że te runy zbieramy, to zbieramy te punkty. No i właśnie tu są te punkciki i zbieramy te bonusy, nie? Tutaj zobaczcie, 3% większa szansa na lepszy drop na przykład. Ja wiem, że to jest tak, po prostu przerzuciłem, bo wiadomo, że to tutaj jest 2% zwiększa szansa i tak stopniowo, stopniowo można sobie tą postać, czyli proponowałbym, żeby zacząć właśnie od tą kasę zainwestować w taki sposób. Też możemy te runy enchantować, więc będziemy sobie zwiększać. <clears throat> Oczywiście Summon tam swoje robi i zbiera. Co by proponował, bo on ma czasu teraz, gdzie ja to mam tego peta? No i można go schować w mieście, on ma tu swój czas, który mu mija. No jak jest schowany, to ten czas mu nie mija, a jak jest nieschowany, no to się zużywa, wtedy nic nie robi, na razie niech siedzi. Teraz tak, gdzie my mamy Ore Collector? To nie wiem, czy pamiętaliście, co wam mówiłem <clears throat> o tej walucie, którą dostajemy za nagrody.
Courage also shines bright when you polish it.
O właśnie, i tej waluty mamy już 7000, czyli tutaj gram, jak zdobywamy, robimy zadania, questy i dostajemy to w nagrody, czy nawet z kalendarza dziennego i z godzin. I teraz możemy sobie te enchanty pokupować. Zobaczcie, nie jest wcale jakaś taka tragiczna cena za to, jeżeli mamy 7000, to potrzebujemy tutaj, to możemy sobie pokupić nawet. No te to są wiadomo, że drogie. W cholerę, te takie zupełnie epickie, czy co tam to ma być, ale już na przykład tutaj nie wiem, co to daje. Combine 10, ok, so, ok, to jest tylko jeden z 10 kawałków, żeby złożyć większy. A to co? To to samo, czyli na te ceny, te kawałkowe to możemy sobie darować. Normal Chaos Cards. Nie wiem w ogóle, o co chodzi z tymi. Jak widzicie, jeszcze muszę się pouczyć, bo jestem jeszcze cienki bolek. Nie mam dostępu do czego? Do relików, więc nie wiem, o co chodzi. Czyli trzeba zrobić dalej quest, pociągnąć z fabułą, żeby się otworzył. No ale to by było, teraz nie wiem, czy mamy tu możliwość sprawdzenia.
Guild Manager, do Auction House'u też nie mam dostępu na razie. Jak się sprawdzało wtedy, ktoś z was pamięta, znaczy się głupio pytam, jak ja to nagrywam, dobra. Jak się sprawdzało ten damage, jak spojrzę, gdzie sprawdzić,
Every rune hunter has a guild these days.
czyli do gildii możemy już dołączyć. Są przynajmniej dwa polskie klany, widziałem. Niestety mają limit na razie ustawiony na 70 i 90 level, więc nie mam co się na razie pchać, jak widzicie, jest 28, więc nawet nie zawracam głowy, bo po co? Więc na razie nie ma się co cisnąć. Jak znajdę jakiś mniejszy, to jeżeli ktoś będzie z was zainteresowany, to pochwalę się. No dobra, to by było teraz to, no to co, to będę urzędował dalej i ciągnął tą fabułę. Jak coś ciekawszego jeszcze się dowiem, to się z wami podzielę. Jak tylko znajdę, nie wiem jak tutaj, czy można tu wchodzić. Tu oczywiście możemy wracać do poszczególnych aktów. <clears throat> Tutaj widzę, jeszcze czegoś nie zrobiłem. W podziemiu na 100% nie jest zrobione, ani tutaj, ani tutaj na drugiej mapce, więc będzie warto wrócić i odebrać sobie tą nagrodę. Tutaj czegoś nie zrobiłem też. Jakiś quest niezaliczony, no i to będzie warto. To będzie warto. Są jakieś dodatkowe achievementy za zrobienie wszystkich tamtych questów pobocznych i odkrycie. Dobra, sobie skille popróbuję. Oczywiście teraz dobrze by było jeszcze je poenchantować. U Kowala można spróbować poulepszać trochę rzeczy. Aha, no i jeszcze jedna rzecz, właśnie. Jak szybko będziecie, bo zobaczyłem, że jest strasznie, strasznie duża rozbieżność umiejętności, które możecie sobie powkładać w to, co nosicie na sobie. Więc naprawdę, jak tylko złapiecie coś sensownego, co się nadaje do noszenia, tak jak powiedzmy ten naszyjnik teraz, to już sprawdzamy, to od razu biegniemy i sprawdzamy, kurczę, co on ma sensownego, bo naprawdę tak badziew taki, nie? 20 punktów odporności, a tutaj już proszę bardzo, 134 hit rate, czyli celności i 7 dexterity, to naprawdę zwiększa obrażenia, które mam. Ale próbujemy dalej, bo tych kamieni trochę jest. To dziadostwo trzyma na... Chociaż powiem wam, że akurat w moim przypadku później brakuje tutaj. Także jest naprawdę cała, cała masa, warto szukać tych dobrych. Trzy staty wszystkie były, to było fajne. Czyli sprawdzajcie i tymi kamykami, i tymi sprawdzajcie, co warto, że Lightning Resist, Physical Damage 21%, to by było całkiem fajne. Czyli razem 39, to zwiększy obrażenia. Warto sprawdzać, bo naprawdę niesamowite tutaj enchanty wchodzą. <clears throat> To akurat to tak sobie, ale coś wpadło. Tutaj większa mana kill.
Ok, 14-25 damage zwiększony z ognia, dodatkowe punkty. No i teraz by można było tutaj się pobawić. Czyli naprawdę, o, tutaj był fajny wampirik. Tu więcej expa z zabijania z każdego mobka, także super rzecz do 111 hit rate i szybsze odnawianie skill run. Naprawdę warto próbować, nie kitrać tych, bo naprawdę możecie złapać skill, jakiś pasywek, który naprawdę zmieni wam niesamowicie, ułatwi grę, nie? I tutaj hit rate naprawdę dużo wzrasta. <clears throat> Także warto się tym pobawić. I tutaj nawet nie wiem, czy sobie nie zostawię teraz na razie. Zostawić i poszukać tych po prostu skilli, bo naprawdę i możecie i znajdowanie magicznych przedmiotów, i więcej expa, i więcej obrażeń, i wszystko możecie połapać, kurczę, po prostu bawiąc się i zużywając te kamyki. Także fajna rzecz, nie ma co oszczędzać, bo czym szybciej złapiecie takie ulepszenie, to tym lepiej, tym więcej wam tej radości z tego będzie. Dobra, to tu był Geerkoto. Zobaczymy się w następnym odcinku. Ja spróbuję, jak znajdę coś ciekawego jeszcze, oczywiście spróbuję się dowiedzieć, czym jeszcze możemy ulepszyć postać, ale jak tylko będziecie mogli kupować te, jak będziecie tylko mogli kupować te runy, to proponowałbym sobie kupić i zacząć już wkładać w ten cały kodeks, żebyście, czy tam kodeks, czy jak to się tutaj nazywa. Czyli gdzie jest ten dziennik? Journal. Ok, tu oczywiście mamy cały czas te eventy, zaraz po tym jak kalendarz macie i ten journal, czyli tutaj, czyli item compendium. Ok, tu się nie nazywa kodeks, to się nazywa kompendium. Czyli jak tylko będziecie mieli kasę zbędną, sprawdzacie, którą runę macie, której nie macie i kupujecie sobie w sklepie, żeby to kompendium ulepszyć. Dobra, to był Geerkoto. <laughs> Trzymajcie się. Hej.